Zapraszamy na prezentację routera stacjonarnego Z T E G pięć Ultra, oferującego między innymi hybrydowy tryb pracy z siecią przewodową i bezprzewodową, zgodność ze standardem Wi-Fi siedem, obsługę do trzystu osiemdziesięciu czterech klientów, dedykowaną aplikację mobilną oraz możliwość łączenia przez N F C. Zacznijmy od zawartości zestawu i pierwszego uruchomienia. W zestawie otrzymujemy router, zasilacz, przewód Ethernet oraz polskojęzyczną instrukcję. Router obok gniazda zasilania ma dwa porty sieciowe, W A N i LAN, port U S B oraz złącza do dodatkowej anteny. Uruchomienie routera jest bardzo proste w zależności od preferowanego trybu pracy. Albo wkładamy kartę SIM do preferowanego operatora i wykupujemy pakiet, albo podłączamy go przewodowo do sieci W A N. Domyślne dane logowania znajdują się na spodzie urządzenia. W podobny sposób też parujemy z nim aplikację mobilną Z T E Smart Life. Na początku warto skonfigurować tryb pracy sprzętu. Możemy zdecydować, czy łączymy się z internetem tylko przewodowo lub bezprzewodowo, bądź czy chcemy użyć obu tych połączeń jednocześnie, albo poprzez ich agregację, wtedy prędkości się sumują, lub w trybie bezpiecznym. Wtedy transfer komórkowy jest używany, gdy zawiedzie przewodowe połączenie W A N. W obrębie tego panelu można między innymi zarządzać siecią Wi-Fi, skonfigurować sieć gościa, ustawić limity dla poszczególnych urządzeń, a także planować harmonogram działania sieci. Router oferuje również zaawansowane funkcje bezpieczeństwa, takie jak filtrowanie adresów M A C, kontrolę rodzicielską i wybiórcze blokowanie usług. Kolejną wygodną funkcją jest monitorowanie ruchu sieciowego w czasie rzeczywistym, zarówno ogólne obciążenia, jak i aktywność poszczególnych klientów i aplikacji. Dzięki temu łatwo sprawdzimy, które urządzenia i na co przeznaczają najwięcej danych. Nie możemy też zapomnieć o N F C, które umożliwia szybkie połączenie z routerem bez konieczności ręcznego wpisywania hasła. Wystarczy przyłożyć telefon do oznaczonego miejsca na urządzeniu i już jesteśmy połączeni. Teraz pora sprawdzić szybkość transferu. Testu dokonaliśmy w małym mieście powiatowym w obrębie zasięgu pięć G sieci Plus. Do testu użyliśmy dwóch urządzeń: telefonu z systemem Android oraz laptopa. Uzyskana prędkość pobierania przekracza dwieście trzydzieści megabitów na sekundę, a wysyłana aż sześćdziesiąt megabitów. Strona speedtestu kwalifikuje nasz wynik jako znacznie lepszy od typowego internetu domowego i daleko przekraczający typowy internet mobilny. W praktyce plik jednogigabajtowy pobiera się z prędkością ponad dwudziestu megabajtów na sekundę.
Oczywiście, w zależności od miasta i sieci możliwe są znacznie większe prędkości, nawet przekraczające tysiąc megabitów na sekundę. Podsumowując, Z T E G pięć Ultra to sprzęt zarówno dla wymagających domowych użytkowników, jak i małych biur, bez względu na to, czy chcemy łączyć się z internetem przewodowo, czy przez sieć komórkową. Z T E G pięć Ultra oferuje wysoką wydajność, nowoczesne standardy łączności oraz prostą konfigurację i zarządzanie przez aplikację mobilną. Po więcej informacji i szczegółową prezentację panelu zapraszamy do powiązanego wątku na forum. Do zobaczenia!